Wie pan, czemu pana zatrzymałem?
Bo ma pan kompleks władzy?
Synu, jestem z ciebie dumny.
Naprawdę, tato?
Tak, że nie jesteś moim dzieckiem.
Czym się zajmujesz na co dzień?
Jestem pisarzem.
O, super. A co piszesz?
Pierdoły na Facebooku.
<laughs> Wiesz, co mówi kobieta, gdy zobaczy dużego penisa? Nie. A ja tak.
Ma pan już 97 lat. Jaki jest pański sekret?
Raz obciągnąłem nieznajomemu za zegarek.
Chodziło mi o sekret pańskiej długowieczności.
A, jem dużo warzyw i owoców.
Chciałabym trochę uatrakcyjnić nasze życie seksualne.
Tak? A jak?
Wyobraź sobie, że jestem dziewczyną z agencji.
Okej. A można obejrzeć koleżanki?
Synu, masz żal za grzechy?
Jakie grzechy? Ja się kurwa dobrze bawiłem.
Babciu, jak to jest mieć 80 lat?
Kochanie, jakbyś miała Nokię 3310 i próbowała wgrać Tindera.
Proszę dmuchać w alkomat.
A pan pierwszy, bo ja nie piję od obcych.
Spóźnił się pan trzeci raz w tym tygodniu.
To nieprawda. W środę w ogóle nie przyszedłem.
Zostawiłaś mnie dla młodszego.
Spokojnie, on też dorośnie. Kochanie, napisałam ci SMS-a.
O, super. Odpowiem ci jutro.
Dziadku, miał pan przynieść próbkę moczu do badania, a to pełna butelka.
A co? Myślałem, że dostanę punkty za ilość. Jeszcze mam zapas w termosie, jakby trzeba było na...
Doktorze, z powodu seksu bolą mnie pośladki.
Jaką pozycję pani stosuje?
Czekam na siedząco.
Chciałabym trochę uatrakcyjnić nasze życie seksualne.
Tak? A jak?
Wyobraź sobie, że jestem dziewczyną z agencji.
Okej. A można obejrzeć koleżanki?
W przypadku zawału najważniejsze to nie panikować.
A jeśli to teściowa?
Wtedy nie przeszkadzaj naturze.
Serce bije trochę za szybko, dziadku. Co pan robił przed wizytą?
Widziałem pielęgniarkę w mini. To cud, że jeszcze żyje.
Panie Stefanie, jak to możliwe, że w wieku 90 lat codziennie pan biega?
Bo jak przestanę, to mnie wnuki dogonią po spadek.
Serce bije trochę za szybko, dziadku. Co pan robił przed wizytą?
Widziałem pielęgniarkę w mini. To cud, że jeszcze żyje.
Kochana sąsiadko, mogłabyś wskoczyć w bikini? Chciałabym, żeby mąż skosił trawnik, a żadne moje prośby i groźby nie przynoszą efektów.
Babciu, czy dasz na kościół?
Dam, ale na remont baru, bo tam częściej jestem.
Czy pan wie, jak szybko pan jechał? Niech się pan nie martwi, wiem. I szczerze? Jebało nudą, więc docisnąłem. Jechał pan 120 w terenie zabudowanym. Wie pan, jaka kara za to grozi?
Wiem, że rozmowa z panem.
Dziadku, a co jest sekretem długiego życia?
Nie żenić się i nie być taki głupi jak twój stary.
Coś na serce?
Nie, coś na randkę, bo jak się dziś uda, to serce i tak nie wytrzyma.